Dziś jest sobota, 27 maja. Od poddania matek do ulików weselnych minęło 11 dni. No i zobaczymy, co tu w Twarawie piszczy. Teoretycznie po tym czasie, o, patrzcie, jakie trochę się trochę nerwowe. Matki mogłyby się już unasienić. Okej, klatka jest przyłapana. I mogłyby już składać jajka. Jeżeli tak będzie, to mam trzy potrzeby. To od razu będziemy łapać i przenosić. Oho, plaster jest wybudowany tak, jak mi nie pasuje oczywiście. No jasne. Zobaczcie, jajka już są. Tylko ten plaster to mnie trochę martwi, bo to nie jest tak, jak ja bym chciał. No niestety nie mogłem tego zrobić wcześniej, bo pojechałem w delegację. I jest jak jest. Kurde. To, że tak powiem, jest tragedia. Bo teraz stracić unasienioną matkę, no to makabra, nie? A, bo tu zjechało, tu się urwało. O matko. No jaja są jak nic. Czy ja jej nie zgniotę? Dobra, urwiemy i trudno. Co? O, widziałem ją, widziałem ją. Jest, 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 jest. Okej. Jest na tym plasterku. No tu jest masakra. Jest masakra. Dobra. Ulik pójdzie do łączenia, bo zabierę matkę. Także ulik pójdzie do łączenia. Ok. Ja potrzebuję trochę ciasta, ponieważ muszę czymś zatkać wlot ulika tego, kurczę, klateczki transportowej. Dobra. Ja sobie to robię taki numer, że no nie wiem, czy to się uda, bo to ciasto jest strasznie twarde. Okej.
No to jest, widzę. Dobrze. Kurczę. Okay. To, że tam ciasno na tym jest, to mniejszy problem. Pszczołom wręcz jeszcze lepiej, bo będą czuły pokarm. Dobra. Ok. Magiczne narzędzie, czyli fajka. Nie wiem, gdzieś widziałem. Ale gdzie to nie wiem. Może jak poszło na spacer, to wiecie. Ja to źle zrobiłem, że po tych 3 dniach nie wyjąłem tych klateczek. Tu jest truteń. O, jest. Widzicie, ją jest. Okej, wolałbym, żeby sobie weszło na plasterek. A. Nie chcę jej, wiecie, zgnieść.
Widzicie, jeszcze jest lekkawa. Jest lekkawa, bo wiadomo. Dobra. Matkę już mam. Jedną. Także tu będzie przerwa, pauza, cięcie. Przyjdę tu ogarnąć zaraz ten ambaras, który tu się zrobił. Bo muszę te pszczoły z czymś połączyć. Zobaczymy, co dalej będzie. A matkę idę poddać do ula. Także robię tu cięcie, a tam zrobimy dogrywkę do tamtych filmów z przeglądów.